Tylko mi dajcie znać kiedy, tak?
Hit kolejki przed nami, druga kolejka Ekstraklasy Futsalu Bez Barier i hitowe starcie dwóch drużyn, które w poprzedniej kolejce rozgrywanej w Jelczu Laskowicach zdobyły po sześć punktów, a więc M K S Siódemka Ruda Śląska kontra D P S Zamek Opolnica. A spotkanie to dla Was skomentują Jakub Pożarycki,
I Adrian Witczak przedstawimy.
który może słono kosztować w tym spotkaniu.
Tak, próbował teraz z dystansu kapitan drużyny Adam Siemiński.
No i może tutaj dzisiaj zagrozić we współpracy.
Siemiński do prawej nogi, Siemiński, sam Siemiński! Fantastyczna teraz ofiarna interwencja Sylwestra Siemińskiego.
Ciekawe.
Napierają, że grają na bardzo wysokiej intensywności, ale nie widać, jeżeli chodzi o prowadzenie meczu, bo potrafi mocno kopnąć ten zawodnik.
Wiemy, Myślę, że chciał nam zagrozić Sylwester Siemiński, a tymczasem od niemal swojej bramki.
Z pewnością, a teraz Damian i Nikodem Janus chyba tam opuszkami palców jeszcze Nikodem.
No i błąd. Błąd przejęty przez Damiana, no i dobry strzał. Siemiński na bok, ale świetna ofiarna interwencja Damiana i jest Hucaluk.
Damiana. Patryk Hucaluk do lewej nogi, Hucaluk!
Zobaczmy, potrafi zagrozić z takiej odległości.
Boczna siatka Patryka Hucaluka, Paweł Bieloch. Bieloch z dystansu, ależ takim strzałem Paweł Mariusza nie zaskoczysz.
Zdecydowanie jeśli chodzi o Puchar Ekstraklasy Futsalu Bez Barier, wyrównanemu zespołowi.
Tak, świetna akcja teraz Briana Kłysa, Łukasz Kalka i Mariusz Wodecki broni, ależ...
A tymczasem ponownie Adam Siemiński bardzo blisko był.
O, to było ciekawe, to było ciekawe teraz.
Nieco poddenerwowany, to na pewno duże emocje.
Teraz Hucaluk znalazł gdzieś tam jeszcze miejsce, żeby lewą nogą oddać strzał. Obserwuję, jak on patrzy tam zawodnik z numerem piątym, najmniejszy teraz w Rudzie Śląskiej. Hucaluk, Damian i Nikodem Janus. Kłys traci, Hucaluk rusza Damian po lewej stronie i Siemiński, jeszcze Hucaluk, Damian i słupek, ależ było blisko teraz.
O, ależ to było blisko.
Na drugą będzie już przygotowany, świeży, a teraz Damian do prawej nogi i mamy! Mamy jeden do zera, prowadzi D P S Zamek Opolnica, a strzelcem gola kapitan Damian. I niestety się dla Rudy Śląskiej pomylił, a tymczasem Hucaluk! Ależ minimalnie teraz Patryk Hucaluk. Mocno wyrównane w obu drużynach, tak. Brak bramkarza byłby połowy. Hucaluk do Damiana i koniec, koniec pierwszej części spotkania i po bram... I witamy serdecznie po przerwie. Druga kolejka, drugi sezon Ekstraklasy Futsalu Bez Barier. No i absolutny hit, pojedynek tej kolejki. A teraz Hucaluk, Siemiński, ależ to uratował i Kalka.
A więc Hucaluka.
Może teraz muszą ruszyć, ależ osamotniony Łukasz Kalka broni. Mariusz Wodecki jeszcze nie widać po nim tego zmęczenia. Teraz dwóch na jednego. Siemiński, Kalka, Kalka, ależ się pomylił.
Ależ,
Bardzo blisko.
I co się nie wykorzystuje, to się nie traci. Paweł Bieloch.
Mógł tam szukać wcześniej Patryka Hucaluka, a tymczasem no gol bezpośrednio z rzutu rożnego, ale no...
Bramkę. Mamy bramkę, bo jest strzał i tam Nikodem Janus tą piłkę dotknął, a więc Siemiński. Do góry Siemiński, a i...
Siemiński, ależ... No byłby to kandydat do bramki kolejki, a nawet całego sezonu.
Albo i sezonu, sezonu, bo tutaj jak...
A tymczasem Hucaluk yy, ma szansę na coś, czym raczył nas w poprzedniej kolejce. I być może po raz kolejny będą chcieli tego spróbować.
Dystansu Siemiński!
Ależ...
Wodecki odbił, odbił tą piłkę Mariusz Wodecki. Tutaj tą inteligencję na boisku wykorzystuje, a teraz Hucaluk! Ależ on to zrobił i nie trafił!
Ależ to odczarował.
Tak, dobrze, że tutaj...
Zobaczmy teraz, Adam Siemiński może wykorzysta ten błąd.
No, rykoszet.
Wydaje... E, przejęcie, no i zobaczmy.
A i było blisko, Paweł Bieloch.
Blisko, blisko po raz kolejny. Wiemy, że sportowcy mają różne rytuały, które pomagają im poczuć pewność, a tymczasem Patryk Hucaluk.
A teraz Patryk Hucaluk, fatalny błąd Briana Kłysa. Przechwycił tą piłkę Patryk Hucaluk i trzy do zera prowadzi już D P S Zamek Opolnica. Biegnie do przodu, a teraz Siemiński, dograj!
Jest świetna szansa.
Ależ nie zdążył, ależ to zepsuł Marek Nabożny jest.
No i muszą bardzo tutaj uważać.
Nabożny stracił.
Zobaczmy, Damian. Teraz na pewno już to widzi.
Damian jest Bieloch, on odbijał te piłki. Pomylił się Damian teraz. Jest tam trzech zawodników w polu karnym. Siemiński po ziemi, a i gdyby to przeciął Kalka.
Śląskiej.
Teraz Siemiński!
Siemiński!
No czemu nie dograł? Teraz uzasadnione pretensje Łukasza Kalki, no bo musiał to wyłożyć tam do pustej bramki. Świetnie Janus. Może faktycznie gdzieś tam podpatrzył. A teraz yy, świetnie yy, Mariusz Wodecki. Tutaj D P S Zamek Opolnica zainkasuje trzy punkty, ale nie wróci na fotel lidera, bo e, e, D P S Zamek.
No widzimy, że podłamana, podłamana drużyna M K S-u siódemki długo przygotowywali się na to starcie, ważne starcie z Zamkiem Opolnica, ale jednak...
Pozdrawiamy, wysyłamy pozdrowienia z nad morza, prosto z pięknej hali gier w Gdyni. A te mecze dla Państwa skomentowali Adrian Witczak.
I Jakub Pożarycki, dziękujemy i zapraszamy do obejrzenia kolejnych spotkań.
Dziękujemy i do usłyszenia. Pozdrawiamy, cześć!